Pierdolę, jaki kurwa bałwan!
Wracaj tu!
Cio, cio, cio. O, dobra, jedź stąd, jedź stąd, chłopie, jedź stąd, jedź stąd, proszę cię, pilnie jedź! Koleś, odczep się ode mnie! Kurwa, kosmito, rozumiesz to? Jesteś kurwa iluminatorem jesteś!
Wysiadaj stąd!
Odczep się ode mnie, czubku, to nie jest, wiesz, to nie jest kurwa jakaś parada.
Wysiadaj stąd! Wsiadłeś do mojego kolegi, to jest Bibić. Wszystko. Nie do tego labelu się wjebałeś.
Bogusiu, uciekaj mi stąd.
No, słyszysz? To my jesteśmy z tego samego labelu, to jest Bibić. Od Malika. Lepiej wychodź.
Ej, chłopaki, znacie WS Label?
Nie, w chuju go mam.
Dobra, dobra, to ja spierdalam. Sorry, nara!
WS Label to wiara. WS Label to wiara, Gaba to pasja.
Hej, ziomek, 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 dawaj, jedź stąd, jedź stąd, proszę, pilnie, pilnie, jedź stąd, wjeżdżaj! O, weź tam na parking zajedź tam na wprost, po prawej stronie taki jest.
Na ten główny?
Tak, prosto, no, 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 no. O i tu w prawo, w prawo tu.
Już?
Słuchaj, słuchaj, kurwa, wysiadaj z samochodu, wysiadaj, raz, dwa, raz, dwa.
A,
Wysiadaj, raz, dwa.
to przynajmniej kurwo...
Pokazam cię!
Przynajmniej mnie kurwo odwieź na miejsce.
Dobra, dobra, odwiozę cię.
Dobra. Dobra.
Ale usiądź z drugiej strony, usiądź z drugiej strony.
Dobra, dobra, dobra. O kurwa, czekaj.
Dobra, może, o, dobra.
Dobra, dobra, dzięki.
O, fajny, elektryczny. Sam kupiłeś?
Aha. Nie, zajebałem.
A, no, niezły jest ten samochód. Naprawdę.
Całkiem fajny, nie?
No, fajne, fajne. Zobaczymy, pojeżdżę im trochę, sprawdzę.
To weź mnie, na Melinę mnie odwieź tylko i będzie git.
A gdzie? A, Melina, to na chałupę, ta?
Ta, ta, ta.
Dobra, dobra, jadę.
Dzięki.
Spoko, spoko.
Dobra współpraca.
No, dzięki, na razie.
Siemano, miłego dnia.
O, siema Jimmy, to ja, Manuel.
Na razie. O, wsiadaj, czubku.
Czekaj, no co tam u ciebie? Czekaj, podjedziemy do fryzjera tylko, bo nie wiem, dlaczego mam jakąś dziwną fryzurę.
Jesteś czubek, o kurwa, kurwa, ty patrz.
A co ja jestem, czubek?
Zwariowany jesteś, Muller, ty zwariowałeś.
Jak to zwariowałem? Dzisiaj pierwszy raz się widzimy.
Gdzie tego ty jesteś iluminatorem, homie, rozumiesz co? Ty jesteś iluminatorem. W ciebie wstąpił duch.
Ale jaki Ilumanator?
Słuchaj, w ciebie wstąpił duch, stary, ty jesteś kurwa gwiazdą, rozumiesz to? Potentatem kurwa muzyki i branży wszechczasów, rozumiesz to?
Naprawdę?
Tak, Illuminator w ciebie wstąpił, ty też musisz karierę robić, tłuc traki jeden za drugim, stary.
Kurwa mała.
Odpłacić się, kurwa, będziesz bogaty. O, sorry.
Będę bogaty?
No tak.
O kurwa, to są dwa gości.
Szybko idź tam.
Ja im wczoraj furę podpaliłem.
Jeszcze zjem kanapkę jeszcze w międzyczasie. Jaka kurwa. Delicious. Kanapeczka.
Patrz.
Nie wiem, myślałem, że to wziąłem, jak to nas wyzywał, to nie on.
<laughs> Siema OG Banana i MGB. Siemanko, siemanko. Dzięki kosmiczne za followa 3 minuty temu, nie podziękowałem ci.
Kurwa.
Masz mieć fryz?
To zmieniłem. Ja miałem jakąś perukę tylko, więc nie ma problemu.
No. No, jasne, jasne. MGB to jest top.
Tam w ogóle u ciebie, Jimmy.
Stara bida, stara bida, stary.
Słuchaj, wiesz. Może spróbujemy ten plan z tym ziutem, że ty będziesz udawał. Masz kogoś, kto by chciał kupić jakąś informację albo coś?
Jakie kurwa... Jakim kurwa ziutem, stary? Jakim kurwa ziutem? O kim ty mówisz?
No przecież ci mówiłem ostatnio.
Co? Chyba nie.
No, słuchaj. Będziesz udawał ziuta takiego, co na przykład daje trackery i inne rzeczy.
Dobra, no mogę udawać, to musisz ogłaszać to, stary, bo ja już dzisiaj ogłaszałem porady i nikt się do mnie nie odezwał. Musiałbyś wymyślić coś spektakularnego, ja bym to pisał, ale... A co, sobie wpierdol? Co? Nie pomyślałeś o tym? Posłuchaj, ja chcę teraz zrobić stary trackera. Jedziesz ze mną?
No mogę jechać. A na którego?
Tutaj, tego tutaj. No tutaj, gdzie wszyscy stoją.
Na tym to cię nadpały nie gonią.
A masz tego drugiego?
No, ja mam obydwa.
O, to weź mi pokaż tego drugiego, bo ja zapłaciłem za tego 500 dolców.
A, no to jak mi zapłacisz 500, to ci drugiego podam.
No to, ale mi się należy jeszcze za poradę, więc możemy być kwita.
A zaznaczyłem ci na GPRS-ie.
Dobra, muszę zarobić trochę szmalu.
Tylko że potrzebujesz 500 baksów brudnej. I tam może być kolejka, więc ten.
O kurczę. Mam tylko 30, a na tamtej?
To ja mam jak.
A na tamtej trzeba brudną też mieć?
Słuchaj, to czekaj. To kupmy linę i po prostu zrobimy kasetę.
A co lina? Po co lina?
Ukradniemy dobrą furę, ukradniemy szybką furę, weźmiemy jednego zakładnika i zrobimy kasetę. Kasetę.
A skąd zakładnika weźmiemy?
Do apartamentu.
A słuchaj, ale ja bym chciał samochód stary buchnąć.
No to może zrobić tego pierwszego, tylko że ci mówię, wtedy cię pały nie gonią, tylko szukasz po mieście, nie?
A tam... To stary, chcę to zrobić. A ile kasy dostanę za to?
Nie mam pojęcia, to pojedź na tego pierwszego.
No i dostanę wtedy brudną kaskę?
Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Wiem, że z trackerów możesz dostać...
No, potrzebuję.
Nie, źle ci zaznaczyłem, to był ten taki nowoczesny budynek, czekaj. Teraz w prawo, w prawo. Jeszcze raz w prawo.
A, dobra, dobra. Tam od drugiej strony.
I teraz w prawo.
Pierdolę.
Kurwa, są fagosi, są fagosi. Masz wytrych?
Mam.
To im zapierdolę furę.
Ale nie, bo nie będę miał później na robotę. Trochę chcę podriftować.
I tam masz. I tam masz.
A, no dobra. O, chyba nas ganiać będą.
Nie. Ja mam nóż, więc ja się nie boję.
Ja też mam nóż. Oni mogą mieć spluwę.
Oni nie mają.
Au! A, szkur.
O!
Muszę zapiąć pasy.
Bo wczoraj nas gonili, mnie i mojego kolegę. I im furę buchnąłem, jak uciekaliśmy.
Serio?
Wytrykowałem i im spaliłem, no.
Dobra, stary, trzeba pojechać tam na tą pierwszą miejscówkę, stary, i normalnie zrobić coś, żeby normalnie zarobić. Kurwa, ziomek!
Wiesz, Jimmy, ja całkiem dobrze zarabiam. Gram w kości.
Co?
Wczoraj dwa koła wygrałem na kostkach.
Serio? Z kim? No słyszałem już, słyszałem, misiek.
No, z jakimiś losowymi ludźmi.
Z randomami?
No, słuchaj, może chcesz zagrać w kostki?
Show! Wiesz co?
No,
A o ile kasy?
a od ilu chcesz zacząć?
Ale ja chcę rzucać kośćmi.
No dobra, to ty pierwszy rzucaj sobie.
<clears throat> Dobra, czekaj, zajadę tutaj. Co to jest w ogóle za miejscówka? Pierwszy raz tu jestem.
Nie mam pojęcia.
A co to za typiara?
Nie wiem, może z nami będzie chciał w kostki grać.
Grasz w koście?
Nie mam chłopaka, zjeżdżaj, lamusie.
Nie chcę. Chciałem tylko w kości zagrać.
Nie lubię takich grubasów jak ty.
Że niemiła, dobra, niech spierdala.
Co ty powiedziałaś? Co ty powiedziałaś do mojego kolegi? No co jest gruby, ty szmato jebana.
Ale że się zajebał. <laughs> Dobrze, dobrze, Emanuel, fajnie.
No dobrze, to jak ona już nie przeszkadza, to gramy w kości.
Dawaj teraz.
Rzucaj pierwszy.
Dobra, daj mi kostkę, daj mi kostkę. Dzięki. Rozgrzewkowa to jest.
Nie, nie, nie.
Tak to o ile gramy?
Nie!
Ha? No i co?
Powiedziałem, że o 200.
Nie, nie, nie słyszałem. Na pewno tego nie potwierdziłem.
Dobra, dobra, niech ci będzie.
No 500.
Możemy o 500. Możemy jeszcze zagrać tak, że rzucamy dwa razy kością, że wiesz, potem sumujemy.
Dobra. Albo nie, zagrajmy best of three, że 3.
To rzucaj.
I kto pierwszy wygra, zdobędzie dwa, ten wygrywa.
Dobra, dobra. Dobra, to rzucaj.
T, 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 3. O.
<laughs> 3.
O, remis, jeszcze raz. T, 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 tyk, 3.
<laughs> O, 1-0.
Ha! 1, 1, 0 <laughs> dla mnie. O 5 stów gramy, przypominam.
6!
<clears throat> 4, 1, 1.
Nie! Rzuca.
Ostateczna. Hop! 4.
Proszę! O!
Remis, jeszcze raz. No nie!
Jest!
No, czy jesteś lamusem?
Jest! Jest!
Masz.
Jimmy, Jimmy, Jimmy.
Co?
Patrz na mnie.
Patrzę, kucharzu.
Lamus, lamus.
No wiesz co... Dobra, wsiadamy, dawaj zapierdalamy. Pierdolę, no już...
Oczywiście żartowałem.
Oczywiście kurwa nie wygrałem, a tylko przegrałem, jak zwykle.
Wiesz, stary, jak to jest, no raz się przegrywa, raz się wygrywa. Raz się przegrywa.
Wow! Wow!
O! O!
Ach. Kurwa, rozdupcony w drobny mak. Zapinam pasa.
Ściągasz pasa?
Ty, debile jakieś.